Uczniowie rozpoczynają egzaminy ósmoklasisty. W poniedziałek 370 tysięcy ósmoklasistów zmierzy się z egzaminem z języka polskiego. Jutro matematyka. W środę język obcy. Ministerstwo Edukacji Narodowej i Centralna Komisja Egzaminacyjna zapewniają, że mimo strajku nauczycieli egzaminy odbędą się zgodnie z planem. Egzamin ósmoklasisty różni się od egzaminu gimnazjalnego liczbą zadań otwartych. Cechą egzaminu ósmoklasisty, taką, która na pierwszy rzut oka się pojawia, kiedy otworzy się arkusz, jest znacznie większa niż w poprzednich latach liczba zadań otwartych, powiedział Marcin Smolik, dyrektor CKE. Smolik zaznaczył, że uczniowie są świadomi tego, jak wygląda arkusz i że trzeba się umieć wypowiedzieć. Kiedy mówimy, że to jest tworzenie samodzielnej wypowiedzi, nikt nie ma na myśli tego, że to jest wielostronicowa, rozbudowana wypowiedź. Oczywiście jest również wypracowanie, ale chodzi też o wypowiedzi krótsze, jedno, dwuzdaniowe, powiedział Smolik. Minister Edukacji Narodowej Anna Zalewska zapewniła w piątek, że mimo strajku nauczycieli egzamin się odbędzie. Mamy jednoznaczne informacje od kuratorów i wojewodów, że jesteśmy do tych egzaminów przygotowani, mówiła Zalewska. W tym roku, po zmianie systemu edukacji, egzamin ósmoklasisty ma zostać przeprowadzony po raz pierwszy. Egzamin rozłożony jest na 3 dni. Pierwszego dnia uczniowie zmierzą się z częścią z języka polskiego, drugiego z matematyką, zaś trzeciego dnia odbędzie się egzamin z języka obcego. Tu prawie 95% uczniów wybrało język angielski.